Drodzy, jesteśmy na wyjeździe integracyjnym distribev Orbico w hotelu Górecznik. Przez trzy dni będziemy spędzać razem czas i świetnie się bawić.
Jesteśmy na imprezie Distribev Team. E, impreza jest super, pogoda też jest ok, zabawa jest przednia, e, bawimy się nieźle, wygramy to, jesteśmy najlepsi.
Dajecie dziołchy! Dobra, tu uwaga. Dzisiaj wyjątkowo niebezpieczny i ekscytujący spływ rzeką Prosna. Mnóstwo atrakcji, e, przenoszenia kajaków po drodze i teraz dalej ruszamy w grę miejską. Spotkaliśmy się tutaj, bo mamy pięćdziesięciu najlepszych sprzedawców z firmy distribev Orbico. Ahoj! Ahoj! Najlepszych sprzedawców z distribev Orbico witam! Bardzo się cieszymy, że wszyscy tutaj jesteśmy i liczymy, że kolejny wyjazd i kolejne spotkanie również e, spowoduje, że znajdą się tutaj najlepsi sprzedawcy z distribev Orbico.